Cześć, witajcie w kolejnym Subiektywniku Spiskownika. Co do wykorzystania wodoru, no zobaczymy, jak to będzie. Na razie sposób jego użycia jest dość trudny, otrzymywania jeszcze trudniejszy, a jeśli ludzie boją się samochodów z butlą gazową, którą jak widać nieraz na stacji komuś wyrwie zawór, no po prostu się trochę to wszystko oszroni i zazwyczaj niczym więcej się to nie kończy. W przypadku butli z wodorem mógłby być jakby troszkę inny skutek, w związku z czym jest trochę bardziej niebezpieczna niż no właśnie te butle z LPG czy akumulatory w tych ogromnych suwach. No ale zobaczymy, na co wpadną nasi zarządzający, bo widać, że chyba się zagonili już do ciemnego rogu i że znikąd ucieczki, tak? Bo papier jest cierpliwy, można na nim napisać wszystko, że sobie zredukujemy, wymyślimy, tylko właśnie starcie z rzeczywistością później jakby weryfikuje te wszystkie chcenia i z nich na razie niewiele wynika. Także tak, tu ktoś słusznie zauważa, że to będzie kolejne wahadełko, którym będą hipnotyzować masy, a wszystko właśnie po to, żeby kontrolować ludzi. Zresztą dzisiaj chyba mam w slajdach filmik z kanału Radia Wnet, w którym właśnie to dość jasno ktoś tłumaczy i dla prostego człowieka nawet jest to zrozumiałe, bo posługuje się po prostu z bardzo prostymi przykładami, żeby nie pozostawić wątpliwości, kto i w jakim kierunku nas popycha, próbując założyć nam jakby kaganiec na całą energię, jaką zużywamy. Z praworządnością nic się nie zmieniło, tak, pogorszyło się, spoko, to nie jest problem. Tyle, że co do tego, czy nie ma problemów z kasą z KPO, tu też się nic nie zmieniło. Nie ma żadnej kasy z KPO, jak ją zobaczę, to uwierzę. Jeśli ona wejdzie w cokolwiek, uwierzę. Na razie nic na to nie wskazuje. Nie dość, już się wydaje, że będą problemy nawet z rozliczeniem tego, co już niby dostaliśmy, bo się nie zdąży zrealizować tych projektów, bo ludzie nie wiedzieli, czy będzie kasa, więc nie realizowali projektów, bo nie będzie zwrotu, więc nie ma co się angażować, a teraz się okaże, że tego czasu będzie za mało. W związku z czym naprawdę może być bardzo dziwnie, bardzo dziwnie, bo się nagle ktoś będzie musiał powiedzieć, że nam z tych 600 miliardów powiedzą wam, że 300 miliardów to wam przepadło przez PiS. O, tak wam powiedzą i będziecie musieli podkulić ogon. Słowo jeszcze o tych protestach rolniczych. Coraz to pojawiają się komentarze i tam w tych komentarzach na Twitterze, czy teraz platformie X, pojawiają się zdjęcia rolnika w czapce bossa albo zdjęcia rolnika w Mercedesie. No ja rozumiem, że w konstytucji jest zapisane, że tylko mieszkańcy Warszawy mogą się dobrze ubrać i jeździć dobrym autem, bo po prostu rolnik to musi chodzić w gumofilcu i w berecie z antenką. Inaczej to nie jest rolnik. No więc może dzisiaj to po prostu jest producent rolny, a nie rolnik. I może więcej szacunku dla tych ludzi, którzy pracują 7 dni w tygodniu, 365 dni w roku, bo niestety tak w większości wypadków to wygląda. O czym ludzie w mieście to... Jezu, a może 4-godzinny tydzień pracy? A może jakiś rok na podreperowanie zdrowia? Taka pani nauczycielka? No tak, na pewno rolnik sobie może pozwolić na coś takiego. Co do krypto, czy noga krypto się nie wywróci? Moim zdaniem krypto to jest jedna wielka ściema, która ma wyciągać płynność z rynku. I całe dumb money ma być zassane, co powoduje, że w tej chwili smart money w postaci banków centralnych i różnych innych instytucji kupują złoto. I na końcu, jak to wszystko walnie, no to właśnie okaże się, kto co ma, na czym siedzi i co mu zostało. Moim zdaniem naprawdę kiedyś to było śmieszne, że CIA tutaj zrobiło Bitcoina, ale powiem tak, to byłby całkiem dobry pomysł, żeby zapakować wszystkich i dać im te torby do poniesienia dalej, kiedy to konfeti, za które oni muszą kupować tego bitcoina, będzie już właśnie tylko konfeti. Także pomyślcie dobrze nad exit strategies, czy one są w ogóle, no typu coś się dzieje i co robicie? No ja wyobrażam sobie, że mogę gdzieś pójść, nawet wypłacić pieniądze, nie wiem, kupić ziemię od rolnika obok albo traktor, który będzie upadał. Jak sobie wyobrażacie, idziecie i mówicie, mam tutaj na gwizdku jakieś kody, które są warte tyle i tyle. Dasz mi swoją ziemię za to? Średnio to widzę, tak? To znaczy będziecie, mówię, mogli jak w tym dowcipie za dwa koty po 1500 dostać psa za 3000. No to mniej więcej tak się może skończyć i oby to nie było waszym udziałem, a już na pewno nie ładujcie tam całych swoich <laughs> aktywów. Uprzejmie proszę. Dzisiaj na końcu będzie trochę wskaźników, które nas zaskoczyły, dlatego je pokażemy. Bo generalnie w tych wskaźnikach, no mówię, no jest pod dyktando tego, co miało być, ale widać, że przestało się to kleić, w związku z czym nawet we wskaźnikach już jest jakaś czkawka. I to okazuje się dość poważna, bo nic jakby na powierzchni nie wskazuje na tego typu rzeczy. A pomiędzy omówieniem komentarzy a wskaźnikami będą nasze slajdy. W ostatnim odcinku zastanawialiśmy się, jak to wszystko jest możliwe, że Fed ogranicza ilość aktywów, jakie posiada. BTFP nie rośnie, nic się nie dzieje. Skąd te pieniądze w systemie? Dosłownie 2 godziny po tym, jak to umieściliśmy w sieci, pojawił się analiza Heresy Financial, w której analizują te wszystkie rzeczy i jedyne, co może odpowiadać za ten total money supply na poziomie M2, który nagle zaczął rosnąć, to są kredyty bankowe. Coraz ruszyła akcja kredytowa, po prostu, no właśnie, w tej chwili coraz więcej pewnie jest różnego rodzaju refinansujących kredytów i to one decydują w tej chwili. Tym bardziej, że wystarczy odrobina kasy w systemie, aby poprzez ten system rezerwy cząstkowej mnożyć ją razy tam 100 nawet, tak? A system bez nowego kredytu zdechnie. Znowuż, to jest znowuż piasek w tryby Fedu, bo Fed obcina to wszystko, a tu inflacja rośnie, money supply M2 <laughs> rośnie, jak oni mają ciąć stopy? Także dzisiaj we wskaźnikach właśnie już będzie widać pokłosie tego wszystkiego i że nagle wszyscy się złapią za portfel, w którym znowuż okaże się, że tych pieniędzy ubywa i stają się coraz bardziej konfetti. A tutaj nie wiem, czy zmiany są dobre, ta chyba jest. Ten pan, który trzymał w ręku za jaja bardzo wiele instytucji, ludzi i aktywów, no zakończył realizację swojej agendy na tym ziemskim łez padole. Tutaj ciekawy artykuł i to w Rzeczpospolitej. Ho, ho, ho. Mój partner mnie utrzymuje. Trend na bycie panią domu zachwycił generację Z. Zaraz, zaraz, zaraz. To wydymane zostały przez ten cały feminizm i nagle okazuje się, że coś im życie zabrało i że żałują, że nie mają dzieci i faceta, który zapierdziela, one mogą się skoncentrować na byciu po prostu kobietą, tylko wmówiono im, że muszą osiągnąć wszystko, być szefowymi i tak dalej, a w tym czasie właśnie prawdziwe życie wycieknie im między palcami w imię, nie wiem, jak to w harcerstwie, kilku odznak i trochę grosza. Tym bardziej, że no właśnie jest nadpodaż pracowników w związku z tym, że kobiety tak chętnie chcą pracować, dzięki czemu można im płacić mniej, prawda? Czy gdzieś się mylę? Także możemy przeczytać w mediach społecznościowych coraz większą popularność zyskuje trend, zgodnie z którym kobiety otwarcie przyznają, że wolą, gdy to partner płaci za wszystko, dzięki czemu mogą zrezygnować z kariery zawodowej i zostać w domu. Ten trend nazywa się życie. <laughs> Okej. Szef Renault mówi, że polityka Unii doprowadza do drogich aut produkowanych w Europie przy jednoczesnym tanim imporcie z Chin. A cło węglowe wprowadzi cła tylko na materiały do produkcji aut. Zielony Ład to samobójstwo gospodarcze. Szef Renault, no cóż.
Ciekawe, jak to się skończy. Zanim Unia się połapie, ja myślę, że marki chińskie mogą zdominować europejski rynek samochodów, zanim ktokolwiek podejmie decyzję o blokadzie granic, wojnie handlowej, cłach ochronnych. To nie będzie już czego zbierać może z europejskiego przemysłu motoryzacyjnego. No ale tak to jest, jak urzędnicy sobie coś wymyślają, korzystając z logiki krzesła, na którym siedzą. Tutaj naród, który chyba już kupował więcej elektryków niż spalinówek, a co tu się dzieje? Przestają kupować elektryki. Norwegowie są rozczarowani. Zachęcam, można sobie przeczytać, co się dzieje. No cóż, no wyobraźcie sobie, że przecież właśnie nie ma ani jednej ciężarówki elektrycznej. Dlaczego? No, przeskalujcie to do skali mikro. No to może to właśnie powinniśmy poprzestać na rowerach elektrycznych, na tym, że można wspomóc się zjeżdżając z górki albo pod górkę jadąc, ale to jest technologia, która nam pomoże przemieszczać siebie, a już co bardziej towary. Tak jak właśnie ten ekspert w dzisiejszym tym podcaście wnetu, który tutaj właśnie mam, Agenda klimatyczna to spisek, podkreśla, że przecież nic łatwiejszego, gdyż tam można o wiele większe masy przewozić i w zasadzie bardzo łatwo, bo wszędzie są, że tak powiem, w miarę równe, nie ma dużych przewyższeń i tak dalej, czyli w kolei. Czemu nie stosuje się w kolei elektrycznych, autonomicznych pojazdów, a wszędzie się stawia słupy trakcyjne? Dlaczego? No bo to żadne rozwiązanie, po prostu. Zauważcie, tak, że transport ciężarowy, kolejowy, samolotowy i tak dalej, wszyscy mają to w nosie. Jedynie wy, małe myszki, konsumenci, i to europejscy konsumenci, jesteście zagonieni do kąta, w ciemny róg i musicie kupować jakieś badziewie. Tak jak tu było słusznie też w tym podcaście podkreślone, gdyby tak ogromnym problemem była dziura ozonowa, którą odkryto, z którą walczono, wymieniono wszystkie lodówki, agregaty, sprężarki i właściwie nic się nie zmieniło, bo ona nadal tam sobie jest. Czyli procesy odkryto, tylko nie przesadzono z ich jakby wpływem, jak pewnie o rzędy wielkości. To ludzie, którzy to odkryli i nas uratowali, powinni mieć pomniki w każdym mieście na ziemi. A tymczasem nikt nawet nie kojarzy ich nazwisk. No właśnie, tutaj mówiliśmy o tym, ja myślałem, że to było w poprzednim odcinku, ale to tutaj jest firma Crido przeprowadziła analizę, że jest problem z 43 z 56 inwestycji z Krajowego Planu Odbudowy. Czyli co się dowiemy? Że nie dostaniemy tych pieniążków. No one nie należą nam się, bo nie zrealizowaliśmy tego. To nie jest problem z praworządnością, tylko po prostu żeście nie spełnili warunków programu.
Dla mnie, no właśnie tutaj wytłuściłem na samym dole, bo ja to podkreślam, bo tak funkcjonuje rynek po prostu, tak? Że napływ funduszy tych unijnych powinien przełożyć się na wsparcie złotego. Pokażcie mi, gdzie on się wzmacnia. Dzisiaj to widziałem tam od rana troszeczkę też rzeźbił nie w tą stronę, co trzeba, czyli się osłabiał, chociaż no, moim zdaniem też nie ma powodów, bo właśnie u nas gospodarka jest w miarę zdrowa, nie mamy jakiegoś długu i mamy jeszcze złoto. No i jedziemy. To jest bardzo dobre pytanie do tropicieli ruskich agentów i od byłego wywiadu. Czy w Brukseli strajki również są inspirowane przez Kreml? Tak? Strajki są inspirowane przez Kreml, tak twierdzi bardzo wielu, bardzo wielu użytkowników platformy X. A tu w Brukseli, no właśnie, nikt tego nie pokaże w wiadomościach, jak tam się coś tli wokół budynków parlamentu czy różnych komisji. A tymczasem państwa, które dołączyły do protestu rolników, to i tu mamy listę tych państw. Ja rozumiem, że po prostu wszędzie ci agenci Putina się zmówili, żeby coś takiego robić, a może po prostu mianownikiem wspólnym jest polityka Unii Europejskiej? I no właśnie, widzieliście kiedyś elektryczny traktor? <laughs> I na koniec właśnie Cezary Głuch. Polecam podcast, można się z nim zgadzać, można się nie zgadzać, natomiast również popiera strajk rolników, który miał miejsce również na Majorce, gdzie mieszka i stał 45 minut w korku, ale on rozumie sytuację i wie, że nie ma innego wyjścia i to powinien dostrzegać każdy inteligentny człowiek, ale właśnie agendą tych ludzi, którzy teraz zarządzają tym całym europejskim bałaganem, jest to, aby ludzie byli ciemni, głupi, łatwo sterowalni i w zasadzie im się to udaje. Natomiast no, gdzieś są właśnie, być może to stoi za przyczyną tego, że postanowili zniszczyć rolnictwo, bo to jednak była ostoja jakiegoś konserwatyzmu, takiego niezależnego myślenia, bliskiego związku z naturą. No nie, jak rolnikowi wytłumaczysz, że jest 50 płci, kiedy wszystkie zwierzęta u niego na podwórku parzą się, mając tylko dwie płcie i żaden się nie ubiera w inne piórka i nie fantazjuje. No więc właśnie, dlatego może trzeba było zniszczyć rolnictwo. I tu znowuż też polecam z kanału Zero, Robert Gwiazdowski tłumaczy jeszcze od innej strony, dlaczego rolnicy protestują. I tutaj jakby od strony ekonomicznej pokazuje, dlaczego warto pewne rzeczy handlować między państwami, nawet jeśli czasami wydaje się, że się nawet nam nie opłaca. No i jakie jest tło w ogóle tego, co się w tej chwili dzieje. I to też wytłumaczone tak łopatologicznie, na przykładach, nie jednym, każdy może zrozumieć. Tymczasem, no właśnie, skoro jest tak dobrze i I nigdy nie było lepiej i w ogóle to czemu Sony zwalnia i odwołuje projekty? Co to oznacza dla PlayStation Studios? No właśnie. Czyżby ludziom zaczynało brakować kasy na wydawanie na jakieś kolejne, kolejne tytuły i jakieś miecze, czy pistolety, czy skórki do <laughs> pistoletów za jakieś tysiące dolarów? Obawiam się, że po kolei dotknie to wszystkie branże, a będzie się to działo wraz z tempem tego, jak będą sobie zdawać sprawę, że nie będzie żadnego soft landing. Że jednak trzeba ciąć zatrudnienie, koszty i myśleć o tym, jak przetrwać ten okres, który jest przed nami. Wielu się może to nie udać. Czytałem dzisiaj, że jeden z dyrektorów głównych tam w Walt Disney Company, teraz to już Disney się nazywa chyba, zrezygnował i no, że to już jest początek końca, był taki podtytuł tego newsa. Ciekawe podejście. Czy można zagłodzić Warszawę? W USA sprzeciw tysięcy kierowców ciężarówek odmawiających transportu do Nowego Jorku opustoszył supermarkety. Nowe czasy, nowe sposoby sprzeciwu. No właśnie, ja to mówię. Oni tak na tych rolników jadą. Ja myślę, jakby w Warszawie tak zadbać o to i na 4 dni im prąd wyłączyć po prostu. To nie wiem, czy tam by było co zbierać po tych 4 dniach. Jak widać, Warszawa jest znieczulona w stopniu absolutnym, tak? Jeszcze niedawno policja zła, bije kobiety tego. Teraz już policyjka idzie na rolników. No i w tym czasie jak policyjka idzie na rolników, ktoś tam gwałci kobietę w Warszawie, nikt nie reaguje, wszyscy mają to wywalone. Zatomizowano tak to społeczeństwo, że Warszawa to jest po prostu plastelina, którą można lepić jednym newsem w TVN-ie i już to jest ulepione w inny kształt. Natomiast ci ludzie nie są zdolni już chyba do żadnej jakiejś tam kooperacji, współpracy albo o zadbania jeden o drugiego. I to jest przerażające, tak? Mówię, 4 dni bez prądu z jakiejkolwiek przyczyny i tam jedliby się nawzajem. Autentycznie. Jestem przekonany. Tymczasem, już kończąc, mamy wskaźniki. Zamówienie na dobre trwałe. Miesiąc do miesiąca nie tylko nie wzrosło, ale spadły i to znacząco, co już rok do roku oznacza pogłębienie spadku. Tymczasem House Price Index, zobaczcie, on zamiast już rosnąć, nawet w tempie 0,3, jest tylko 0,1. Ok. Weźcie pod uwagę, jaki był wskaźnik inflacji, czyli jakby ceny domów przestały nadążać za inflacją, czyli realnie zaczęły tanieć, czyli już zaczynają mieć wpływ te wyższe stopy przez dłuższy okres. Nie wiem, natomiast no tu jest jakaś zmiana. Zaufanie konsumenckie. No niestety, spodziewano się wzrostu, a jest spadek i to już znowuż jeszcze miesiąc i jesteśmy na granicy mocnego zastanowienia się konsumenta przed tym, czy dalej wydawać pieniądze. Czyli <clears throat> propaganda robiła swoje, optymizm rósł, ale nagle okazuje się, że Inflacja no nie chce spadać, nic się nie chce dziać lepiej, a tu się zaczynają jeszcze zwolnienia. Więc co w związku z tym? To jest tego obraz, ale to jest moim zdaniem początek. Postaram się znaleźć ten wskaźnik następny później i specjalnie na to zwrócić uwagę, no bo to jest dokładnie to. Ludzie łykają narrację, ale jednak rzeczywistość stuka do ich drzwi, do ich portfeli przede wszystkim. No Atlanta Fed, GDP, proszę bardzo, w górę 3,2, brawo. Głównie dlaczego? Podejrzewamy, że są ogromne nadal zakupy uzbrojenia. No. I na tym to wszystko jedzie, a to uzbrojenie potrzebuje surowców, potrzebuje ropy, gumy, potrzebuje wszystkiego. Po czym jedzie na front i się rozpiża na polu walki albo na wrogim czołgu, albo w okopie i znika. I można od nowa zacząć jakby i jeszcze raz. I tak w nieskończoność, tak? Wojna jest zarąbistym interesem, PKB urosło. Dlatego Trump jest bardzo dużym zagrożeniem, bo pomijając te traktaty, jakie ewentualnie by zawarł, na przykład z Rosją, samo zahamowanie wojny, uspokojenie sytuacji, mniejsze zakupy uzbrojenia przez państwa, mniejsze zakupy amunicji, którą wysyła się na przykład na Ukrainę, oznacza drastyczny spadek PKB, a o wpływach sektora obronnego już nie wspomnę. No i tu właśnie jeden z tych niepokojących dość siedmiolatki 4,1 na 4,3 idą. Kiedy już byliśmy w ogródku, już witaliśmy się z gąską, tu znowu zaczęły się schody. I tu z dzisiaj bum, Włochy, zobaczcie, tak samo było 3,7, jest 3,9 za dziesięciolatki. Było 3,14, tadam, jest 3,41 za pięciolatki. Także zaczęło znowuż towarzystwo przeglądać na oczy. No, nie uciekniemy spod tego topora, to żeśmy wyraźnie mówili. A wszystko na krótką metę można zrobić. Kwestia później, że trzeba zapłacić za to cenę. Zobaczymy, oby dla nas ta cena nie była zbyt ciężka do uniesienia, a inni niech się martwią, prawda? To wszystko, co mieliśmy dla Was w dzisiejszym odcinku. Słyszymy się w piątek. Słoneczności. Cześć!